Hej! Witajcie w moim dość pustym akwarium. To jest 840 litrów, to jest low-tech. Pewnie no wiem, że się powtarzam, ale zawsze parę osób ogląda <clears throat> nowych i ono jest teraz przed przycinką i przed podmianą wody, no bo mamy piątek dzisiaj. Będę się bawił jutro z tym wszystkim. Bo wyrwę jak zwykle tutaj dość sporo nurzańca i podmienię jakieś takie 15% wody. To akwarium jest w miarę świeże, ono już chyba ma ponad 3 miesiące, jest w miarę świeże jeszcze wciąż, ale fajnie sobie, nie było żadnego ataku glonów, nie było w zasadzie nic złego się nie wydarzyło podczas startu tego akwarium. Więc sobie tak podmieniam jeszcze dla kurażu, ale już widzę, że już mógłbym podmieniać co 2 tygodnie, już to widzę. Dlaczego jest tak mało rybek? Poczekajcie, może coś w ogóle będzie pływać. Może dam jakieś jedzonko. Coś tam ten, a mruki nilowe coś tam wyszły, ale słabo, nie wiem, czy je widzicie. I tak, dlaczego jest tak mało rybek? Bo miałem jakąś plagę, miałem tutaj barwniaki i barwniaki mi wymarły. Po prostu nie wiem, co się stało. Stopniowo wymarły wszystkie barwniaki, zaczęło się od młodych do rodziców i nikt nie, ani jeden barwniak nie został. Swoją drogą tutaj taka duża, no wydaje mi się, że przewaga low-techa nad zwykłymi akwariami, że po prostu nie wszystkie te barwniaki znalazłem. Ich tu było, no może z 20 parę, może nawet 30. Myślę, że tak co najmniej 5-7 dużych osobników w tym gąszczu nie znalazłem, one się rozłożyły, ślimaki je zjadły, niektóre, które znalazłem, już były w takim dość mocnym stanie rozkładu. Parametry nawet nie drgnęły, tak? Nie pojawiły się żadne szkodliwe substancje, które mogłem zmierzyć przynajmniej. To low-tech akurat jest w tym mocny, że jednak filtracja w low-techu ta biologiczna jest mocna. Ja miałem porównanie, bo miałem w tym samym akwarium, najpierw miałem low-techa, a później dokładnie w tym samym akwarium bardzo duży kubeł wstawiłem i kubeł sobie gorzej radził <clears throat> niż dno. Więc pod tym względem low-tech jest fajny. Nie dokupuję na razie rybek, poczekam z miesiąc, no bo nie wiem, co to było w ogóle, tak? I mruki nilowe, które są bardzo wrażliwe, nie zachorowały. Mój stareńki buszowiec na stole, on jest taki, kurde, w 2013 go kupiłem i nie był młody. On wychodzi, wychodzi, może wyjdzie. Słuchajcie, z lewej strony, lekko, tak po lewej stronie tego korzenia się pojawia. Wychodzi, wychodzi.
Jest na środku korzenia, słabo widoczny, bo jest w tym samym kolorze i idzie do powierzchni. No to zrobię jakieś zbliżenie na niego. O kurczę, rozjaśniłem zamiast zbliżyć. No nie. Jak to się zbliża? <laughs> Sorry. O, jest, jest, jest. Nie no, słabo to widać. Dobra. Ogólnie akwarium mi się podoba. W ogóle jest ładne. O czym ja to mówiłem? Patrzcie, muszę być mnie raz z tego. A, nikt inny nie zachorował oprócz tych barwniaków, więc nie wiem, co się wydarzyło. Czekam tak z miesiąc od czasu śmierci ostatniego barwniaka i wtedy kupię jakąś obsadę tutaj na nowo. Już nie będę chyba pielęgnic kupował. Powiem Wam szczerze, że teraz mam w drugim akwarium pielęgnice te akary. Jaką ja mam sklerozę? Platynowe. Akary platynowe i one już dwie pary mają młode. Już tam mam z kurna 20 parę młodych pewnie będzie za chwilę i nie wiem, co z nimi zrobić. To samo było z tymi barwniakami. W tym gąszczu tutaj moim ciężko to było wyłapać. Potem miałem taką ogromną ilość tych barwniaków. O ile z tymi barwniakami nie było problemu, bo one akurat były jakąś łagodną odmianą, <clears throat> to nie wiem, jak będzie z tymi akarami. Zobaczymy. No, więc... A, i czym ja karmię? Bo było parę pytań, czym ja karmię, ale dzisiaj mam jakieś rozkojarzenie. Słuchajcie, ja tu w tym akwarium karmię głównie mrożonkami, dlatego że mruki nilowe, one muszą przez te małe swoje dziurki, noski wciągają tam tylko coś małego. One tylko mięso i tylko małe rzeczy, więc one zjedzą i rozwielitkę, one zjedzą i ochotkę, coś po prostu małego, coś, co będą potrafiły wciągnąć, tak? Natomiast buszowiec z kolei lubi sobie chapnąć z powierzchni jakiegoś kiełża, krewetkę, suszone. Głównie daję mu suszone, bo on nie zawsze zdąży złapać. On się czai, on poluje z ukrycia i zanim on się wyczai na jakąś tonącą mrożonkę, to już jej nie ma po prostu zwyczajnie bardzo często. Szczególnie jak jest jakaś grupa świecików, która mu to rozkradnie i nie ma. Bo tutaj jest Afryka, więc tu są świeciki. Więc ja mu kupuję często taki na przykład miks dla żółwi. A, nie będzie widać. Dobra, taki jakiś miks dla żółwi, gdzie są po prostu różne suszone robaki. A oprócz tego to tam różnie to bywa.
Wiem, że bardzo, bardzo, bardzo wszystkim smakują jedzonka u mnie z Tropicala. Też chyba tego nie będzie widać. To jedzonko nie widać, bo tam jest światło, a tu nie. To jedzonko smakuje i w jednym, i w drugim akwarium bardzo fajnie. Są takie mięsne i takie roślinne. Więc wszyscy to lubią. I różne. Nie, jakoś tam nie mam swoich patentów na jedzenie. Jest, oczywiście trzeba się dowiedzieć, czy wasze ryby są bardziej mięsożerne, czy bardziej roślinożerne i wtedy im podawać, tak? I tyle. Żadnych specjalnych patentów. Ale długo gadam i jeszcze w dodatku o niczym i chaotycznie. Może uda mi się jakieś zbliżenie zrobić. Mruki się czają, bo nie dostały jeść jeszcze, ale ja im chyba dzisiaj nie dam. A w ogóle czasami robię im głodówkę, bo widzę, że mają grube brzuszki. Po mrukach to widać, czy są najedzone, czy nie. Widzę, że wczoraj buszowiec im nie chapnął, więc jadły dużo. To im dzisiaj zrobię głodówkę. Całe akwarium sobie chodzi na trzech filterkach wewnętrznych Aquaela. Ten nowe takie kupiłem. Jezu, jak one się nazywają? Turbo. <clears throat> Turbo 500. Trzy sztuki są tutaj. 840 litrów, ale jeśli chodzi o filtrację biologiczną, to to jest dno. To nie możecie tak zrobić, że sobie wrzucicie taki marny filterek do akwarium i on wam będzie coś filtrował. U mnie one służą tylko do poruszania wody. Ostatnie ujęcie na buszowca. O, czekajcie, o, to muszę przestawić. On jest duży. On jest taki, no, wielkości dłoni bez kciuka. Nie, większy nawet. Tak ma z ponad 20 cm. Dobra, słuchajcie. Miłego weekendu, hej.